Halo, tu Liverpool. Dziś zespoły na Goodison Park zmierzą się w strugach deszczu. Bez wątpienia wpłynie to na grę, ale i tak czekamy z niecierpliwością na rozwój wydarzeń. Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy serdecznie do wspólnego oglądania meczu w ramach rozgrywek Premier League. Everton mierzy się z Liverpoolem.
Tak, Tomku, bardzo się cieszę na dzisiejsze spotkanie i mam wielką nadzieję, że obie ekipy dostarczą nam tu mnóstwo emocji.
Pora na skład Evertonu. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Liverpool wyjdzie na ten mecz w takim oto składzie. Alisson Becker między słupkami. W defensywie Trent Alexander-Arnold wystąpi razem z Andy Robertsonem na bokach. Mo Salah oraz Gakpo zagrają na skrzydłach. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak, w linii ataku osamotniony napastnik.
Thank you, Goodison Park. Enjoy the game.
Chociaż w ostatnich latach symbolem angielskiej piłki były inne kluby, dopiero niedawno Liverpool na dobre odzyskał blask, to przecież właśnie The Reds są najbardziej utytułowanym klubem z Anglii na europejskiej arenie.
To prawda, występy w kolejnych finałach UEFA Champions League dowiodły aktualnej siły tego zespołu.
Próba strzału! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Wkracza do akcji i odbiera piłkę. Teraz obie drużyny mają problemy z utrzymaniem się dłużej przy piłce. Abdoulaye Doucouré. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Gol, proszę Państwa! Zespół gospodarzy otwiera wynik derbów. Co za wrzawa na trybunach! Czekamy na odpowiedź drużyny gości.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie. Wymierzone niemal wprost na nogę. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Can the owner of the blue vehicle, registration
Piłka w grze. The Reds muszą pokazać, że nie zasługują na porażkę.
D0M, please return to your vehicle. You've left your lights on. Thank you.
Gay. Co teraz wymyślą gracze Evertonu? Są już na połowie rywala. Dobra teraz obrona bramkarza. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. I tracą teraz posiadanie piłki. Ryan Gravenberch. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie 100%. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. No, zupełnie mu teraz nie wyszedł ten strzał głową. Daleko od bramki.
Przeciwnik nie odpuszcza. Rzuca teraz w szesnastkę. Dobrze obroniony strzał. Z rożnego w okolice jedenastki. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku.
Dominacja Evertonu w ostatnich kilkunastu minutach wydaje się niepodważalna. Stwarzają sobie sporo szans, więc lada chwila mogą podwoić prowadzenie. Wtedy rywale już się chyba nie odbiją.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Bez trudu teraz to broni. Tylko minuta dodatkowego czasu. Ależ teraz podanie w uliczkę. Proszę Państwa, bramka! Powiększają przewagę. Nie ma chyba wątpliwości, kto tu jest dzisiaj lepszy.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Goal for Everton, number 11.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Słaby dziś jak dotąd występ Salaha. Po tej klasy zawodniku spodziewamy się znacznie lepszej gry.
Tomku na pewno musi tu więcej z siebie dać, bo na razie przegrywają, a on jest dziś zdecydowanie poza grą.
Zaczynamy zatem pierwszą Jedziemy! Zobaczymy, czy w szatni Liverpoolu doszło do udanej reanimacji The Reds. Zawodnicy muszą wziąć się do roboty jak najszybciej.
Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Ale tutaj już czeka wsparcie. Akcja przerwana. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Uderza na bramkę. No i gol, proszę Państwa. Są nie do zatrzymania. Prowadzą już różnicą 3 bramek.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Po tym golu już 3-0. Mocne wejście, ale czyste. Cody Gakpo. Biega teraz odważnie w wolnej przestrzeni na boku boiska. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Virgil van Dijk oddala zagrożenie. Piłka do Doucouré. Łatwy strzał do zablokowania. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Uwaga, będzie okazja! No, szkoda teraz. Ładnie się złożył, wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Naciskają. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika.
Everton z dużą optyczną przewagą, praktycznie wciąż przy piłce. Grają dziś naprawdę efektownie, praktycznie od początku dyktują warunki na murawie, a przede wszystkim wykorzystują okazję. Naprawdę będę zaskoczony, jeśli coś tu się nagle wydarzy i nie dowiozą tej bezpiecznej przewagi do końca. Zrobiło się teraz groźnie.
Dobre teraz zachowanie między słupkami.
Konaté. Trent Alexander-Arnold. Gospodarze bezlitośnie punktują dzisiaj rywali. Już pewnie na spokojnie dowiozą ten wynik do ostatniego gwizdka.
Co tu dużo mówić, oglądamy w ich wykonaniu fantastyczny mecz i aż szkoda, że on się już kończy, bo taki koncert piłkarskiego kunsztu okraszony tyloma bramkami chciałoby się oglądać jeszcze długo.
Znakomite prostopadłe podanie. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Ogrywa piłkę w pole karne. Nie udało się oddalić zagrożenia. Tak. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Liverpool pokonany. Nie popisali się dzisiaj The Reds, mimo że przecież mieli tutaj pewnie wygrać.
Nie wyszedł im ten mecz. Przeciwny zespół okazał się po prostu lepszy. Czasami tak bywa, oby nie weszło im w nawyk.
Dobra dyspozycja. Zespół na pewno doceni taki wkład w mecz.
W tym wypadku warto podkreślić dobry, a momentami nawet znakomity występ. Bramka na koncie, a do tego jeszcze zwycięstwo drużyny. Czego chcieć więcej, prawda?
Tu Estadio Metropolitano. W deszczu trudniej o precyzję, ale na takim poziomie trzeba sobie umieć radzić w każdych warunkach. Liczę, że dzisiejszy mecz porwie nas mimo pogody.
Witamy Państwa, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Emocje sięgają zenitu. Zapraszamy na pierwsze spotkanie półfinałowe w ramach Champions League. Atletico Madryt gra z Juventusem.
Dziś mamy ostatnie akordy przed wielkim finałem. Pierwszy mecz półfinałowy. Myślę, że wszyscy wiedzą, o co tutaj się toczy gra. Ani w pierwszym, ani w drugim meczu nie będzie mowy o żadnym odstawianiu nogi. Obie ekipy walczą o wielki finał.
I teraz Kolo Muani. Teraz widzimy wyjściową jedenastkę Atletico Madryt. Dostępu do bramki strzeż Koopmeiners z piłką. Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz. Tak, tym niepewnym wznowieniem oddaje piłkę i utrudnia sobie życie. Zdecydował się na akcję indywidualną. Będziemy mieli wznowienie przez bramkarza. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Uwaga, zagrożenie nie minęło. Może coś być z tego podania. Piłka mija bramkę. Kiepski to był strzał. Można było znacznie więcej wycisnąć z tej sytuacji.
Aviso importante para el
Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie.
placa española y matrícula PAL. Acérquese a la cabina de la entrada del parking, por favor.
Piłka znowu po ich stronie. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. I ładnie teraz przechodzi do środka pola. Przewinienie! Sędzia zdecydowanym gestem pokazuje, że będzie rzut karny. Pudło! Minimalnie, ale jednak pudło.
Strzał z 11 metrów to jeszcze nie bramka. Przekonało się o tym wielu słynnych graczy.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Aj, ale brzydki faul. Teraz tylko od sędziego zależy, czy jeszcze sobie dzisiaj pogra. Ładne uderzenie z wolnego, ale obrona naprawdę wysokiej klasy. Kolo Muani zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny.
A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Świetne teraz uderzenie. No, byłoby jeszcze lepsze, gdyby było celne. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Był faul, ale sędzia nie gwizdże. Atletico nadal przy piłce. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Atletico zaczyna akcję. Jest gwizdek i mamy 15 minut przerwy na Estadio Metropolitano. Obie drużyny gotowe do gry. Drugą połowę rozpocznie Juve. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Jak to rozegra? Jest okazja do kontry. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Dobra interwencja. Może nieco ryzykowna, ale nie było faulu. Gramy dalej.
Myślę, że to słuszna decyzja. Nie ma co się rozdrabniać i przesadzać z gwizdaniem każdego kontaktu. Gra straciłaby na płynności.
Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. Pablo Barrios. Ma trochę miejsca na skrzydle. Może ruszyć z piłką. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Uwaga, jest pod presją. Atletico znalazło trochę wolnego miejsca na skrzydle. Wejdzie nowy zawodnik Atletico. Tak się powinno stopować ataki rywala. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Koopmeiners przy piłce.
Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę. Ależ teraz podanie w uliczkę. To musi być bramka! Nie wierzę, proszę Państwa, nie wierzę, że ten strzał nie znalazł drogi do bramki.
Tomku, prawda jest taka, że powinien był to strzelić z zamkniętymi oczami.
Gdyby teraz strzelili bramkę, to zwycięstwo mieliby już chyba w kieszeni. Teraz będzie niebezpiecznie! Nie ma!
Salta al campo
Ten jęk zawodu kibiców chyba było słychać w promieniu 100 kilometrów.
Łatwo ich zrozumieć, bo od początku spotkania obie drużyny rażą nieskutecznością.
Entrará en el terreno de juego con el 10, Correa.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Kolo Muani kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Gol! Ależ on to zrobił! Przepięknie się złożył do tych nożyc. Takie gole można oglądać raz po raz. Naprawdę zasłużone brawa.
Ależ to była bramka, perfekcyjnie wykonane nożyce, bokiem do bramki, niepowtarzalna uczta dla oczu kibica.
Do tej pory było to wyrównane spotkanie. Sędzia kończy mecz. Dzięki zwycięstwu Juve będzie mogło podejść do rewanżu ze spokojną głową.
Dziś może i czują lekki niedosyt.